Witajcie, kochani. No, doczekaliśmy się kontynuacji. A czego kontynuacji? To znaczy Lectio Divina z Ewangelii według świętego Marka. Więc zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, wspomóż nas, abyśmy poznawali Twoją wolę, wolę Bożą. Kieruj nami, teraz i cały czas. Amen. Ave Maria. Ja już sobie zaznaczyłem, jak pamiętacie, już w tamtym tygodniu rozpoczęliśmy Ewangelię według świętego Marka. No i teraz kontynuacja. Czyli czytamy: Duchu Święty, przyjdź. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę stępującego na niego. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Zaraz też duch wyprowadził go na pustynię, a przebywał na pustyni 40 dni, kuszony przez szatana, i był ze zwierzętami. Aniołowie zaś mu służyli. To było lekcjo. Teraz medytacjo, czyli proszę Cię, Duchu Święty, kieruj, co chcesz przemówić do mnie. Potrzeba chwilę ciszy, zastanowienia. Ja na wizji trochę szybciej to robię, żebyście nie czekali, ale w własnych domach możecie dłużej pomedytować. No, jak dzisiaj Duch Święty poczułem, że to jest moje słowo. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. I chociaż te słowa są oczywiście do Jezusa przez Ojca Niebieskiego powiedziane, w Duchu Świętym, to te słowa napełniają mnie radością. Dlaczego? Bo wierzę, że Jezus, Bóg Ojciec i Duch Święty mówi to do mnie. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. A kiedy Bóg ma upodobanie w nas? No wtedy, kiedy pełnimy Jego wolę, kiedy miłość mamy do Boga i do wszystkich ludzi. Więc to było medytacjo, czyli było lekcjo, medytacjo, oratio. Oratio, czyli prośby. I proś o to, co w Twoim sercu jest najważniejsze. Panie Jezu, proszę Cię za tych wszystkich ludzi niewierzących i mało wierzących, czyli niepraktykujących. Niech poznają Twoją miłość i to, że są Twoimi umiłowanymi dziećmi.
Ciebie proszę, wysłuchaj mnie, Panie, wysłuchaj nas, Panie. A teraz będzie kontemplacja. Ale kontemplacjo, zawsze będę wam powtarzał, to nie na wizji. To jest coś bardzo osobistego, taka bardzo osobista relacja z Bogiem. I też potrzeba czasu milczenia. Na koniec pocałować. Na szacunek. No to Ave Maria. Pa, pa.